No przede wszystkim bardzo się cieszę, że klub, tak jak i hasło Mielca, no pięknie rozwija skrzydła. Bardzo się cieszę, że znaleźliśmy się w pierwszej lidze. Tak jak rozmawiamy dzisiaj troszkę w takim rodzinnym gronie, że tak to nazwę, to też rozmawiamy o wyzwaniach, które są w tej chwili przed nami. Z jednej strony utrzymanie w pierwszej lidze, ale z drugiej strony to naprawdę mrówcza praca związana chociażby z klubem kibica i z wychowaniem kolejnych pokoleń kibiców Mieleckiego, Mieleckiej Stali Mielec. I no, to myślę teraz przed nami. Dodatkowo to oczywiście infrastruktura, jeśli chodzi o miasto. Takie prace w tej chwili prowadzimy, również w stosunku do pewnych modernizacji związanych ze stadionem. To w tej chwili jeszcze przed nami, ale bardzo się cieszę i tu mamy porozumienie, myślę, wspólnie z europosłem panem Tomaszem Porębą, że będziemy wspólnie szukać środków na wsparcie naszego klubu.
Jak y, może wyglądać w dwa tysiące siedemnastym roku wsparcie ze strony miasta dla Stali, dla tego zespołu seniorów ligowego?
To przede wszystkim w tej chwili przed nami projekt budżetu miasta na dwa tysiące siedemnasty rok. W tej chwili trwają prace poszczególnych komisji Rady Miasta. Ten temat jest w tej chwili w fazie rozwoju, tak na dobrą sprawę, bo przypominam, że między innymi wspomniana tutaj dzisiaj osoba pana Marka Kamińskiego wprowadziła trochę taki powiew świeżości, jeżeli chodzi o podejście do tematyki sportowej i tematyki piłki nożnej. Dlatego on w tej chwili również konstruuje zupełnie nową część dotyczącą budżetu sportu.